Ewangelia według Świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić, i stanąć przed Synem Człowieczym. Jezus dzisiaj mówi o potrzebie umiarkowania. Mówi: uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych. Oczywiście, moi drodzy, musimy funkcjonować w codziennym życiu. Musimy jeść, musimy pić, musimy dbać o siebie, ale nie wolno nam zapominać o Bogu. Nie wolno nam zatracić się w tej doczesności życia, byśmy nie żyli nie widząc Boga, nie potrzebując Go, ale wręcz przeciwnie, żyjmy i korzystajmy z tego życia, bo po to ono jest, ale z rozwagą, myśląc nad tym, co robimy i poświęcając czas Panu Bogu. Błogosławionego dnia z Panem Bogiem.